Larwami zaś żywią się ptaki i inne zwierzęta. Jako mieszkańcy ekosystemu słonie mają ważną rolę w podtrzymaniu bilansu ekologicznego. Gdy zakończy się ich długie życie, masywnymi ciałami zajmują się padlinożercy. To przerażający, lecz ważny proces. W zamian za obfitość pokarmu sprzątacze przyrody czyszczą środowisko. Słonie przynoszą korzyści ekosystemowi, kopiąc. W porze suchej dogrzebują się do wody za pomocą ciosów, trąb i stóp. Inne zwierzęta też mogą ugasić pragnienie. Słonie kopią też, by uzupełnić dietę o sól i inne minerały. W ten sposób odsłaniają substancje odżywcze również dla innych. Jako największe zwierzęta lądowe wywierają ogromny wpływ na środowisko. Pochodzą z Afryki i Azji, ale od wieków cieszą się globalną popularnością. W różnych kulturach przypisuje się im głębokie znaczenie symboliczne. Są kojarzone z siłą, mądrością, długowiecznością, wytrzymałością, władczością i lojalnością. Budzą podziw rozmiarem i egzotycznym wyglądem. Hinduistyczne bóstwo Ganesia z głową słonia uosabia mądrość, inteligencję, pomyślność i dobrobyt. Przynosi szczęście i usuwa przeszkody. Airavata, ojciec wszystkich słoni, to symbol błyskawic i tęczy. Na Sumatrze słonie także kojarzą się z piorunami. W Nepalu te olbrzymie ssaki mają swoje świątynie.
Są symbolem narodowym Tajlandii. Podziwia się je za długowieczność, siłę i wytrzymałość. W Mjanmarze, Tajlandii, Laosie i Kambodży białe słonie uważane są za święte. Słonie tego rzadkiego rodzaju właściwie nie są białe, lecz mają jasne rzęsy i pazury, a ich skóra jest łudawa. W Tajlandii każdego takiego słonia ofiarowywano królowi. Tylko monarchowie i najzamożniejsi obywatele mieli środki, by utrzymywać te symbole pomyślności i siły. Król niekiedy obdarowywał takimi słoniami przyjaciół i sojuszników, a czasami także wrogów, by przytłoczyć ich kosztami utrzymania zwierzęcia. Buddyści darzą słonie ogromnym szacunkiem. Mówi się, że sam Budda jest wcieleniem białego słonia. W Jaipurze na północy Indii odbywa się doroczny festiwal tych królewskich zwierząt. Są ozdabiane klejnotami i barwnie przystrajane. Wizerunek słonia spotkamy nie tylko w dziełach sztuki, ale też w przyrodzie. Przez lata erozji powstał ten łuk w parku stanowym Valley of Fire w Nevadzie. Tak zwana Słoniowa Skała ma imponującą trąbę z piaskowca. Słonie zadomowiły się w popkulturze Zachodu. Są bohaterami wielu utworów fikcyjnych, od Kiplinga po Disneya. Często przedstawia się je jako wysoce moralne, solidne i silne. Amerykańska Partia Republikańska, zwana też Grand Old Party, czyli Wielką Starą Partią, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku uczyniła słonia swoim symbolem. Słonie pojawiają się w mitach i religiach wielu krajów. Majestatyczne zwierzęta wywierają silny wpływ na świat.